Ja się obawiam, że też, znaczy obawiam, no myślę, że na to liczy Jarosław Kaczyński, że rozmowa się zmieni, że w ciągu nadchodzących miesięcy, nie wiem, Putin przyłoży jakąś bombą, Unia Europejska się rozwali, wybory europejskie spowodują, że no...
Hmm. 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 No wiesz, to, że Unia Europejska się rozwali i że nastąpi całkowita zmiana, to ja o tym słyszę, szczerze mówiąc, już od 8 lat.
Tak. Więc ja nie mówię, że to się stanie, ja tylko mówię, że doświadczenie osobiste Jarosława Kaczyńskiego jest takie, że mu się już dwa razy tak zdarzyło, że już wszyscy go składali do grobu, a nagle łup, stało się coś, że wszystko i konwersacja się zmieniła.
To prawda, tak. A wygrał. Ale wiesz, tylko teraz powiem rzecz straszną.
No.
W całej tej historii najgorszym elementem jest to, że ja nie wykluczam takiej opcji, jak ty mówisz, ale nie wiem, po co miałoby to nastąpić. Znaczy, bo <laughs> to jest prawdziwy, prawdziwy koszmar, bo jakbyś tak pomyślał po 8 latach, no to co takiego zostało, dlaczego warto by było uznać, że to było warto?
No, to na to najstarsi górale nie znają odpowiedzi. Hej!